Przed wami kolejna część cyklu safari. Przyszła pora na goryla. Hmm. Oh no! Hmm. Oh, no. Hmm. oh yes. Temu gorylowi przydałyby się kolory. Posłuchajmy odgłosów Goryla! Zobaczmy prosty obrazek z gorylem. Ulubione jedzonko goryla to... NaNy pszenica hamburger To może zobaczymy goryle na wolności Kolejny odcinek o safari? Zaglądaj tu regularnie!